Witaj na kanale Autentyczny. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Czy narcyza obchodzi to, że odchodzisz? Narcyz jest skupiony na tym, żeby było po jego myśli, żeby jego było na wierzchu. Skupia się na tym, by jego potrzeby były zaspokojone. Chociaż może wydawać się, że cię potrzebuje, że jest od ciebie zależny. Narcyz zawsze zrobi dokładnie odwrotnie od tego, co mówi, że chce. Zachowanie narcyza szkodzi jemu samemu. Jest autosabotażem. Może powiedzieć ci, że nie może bez ciebie żyć. Może powiedzieć ci, że jesteś wyjątkowy, a następnie jego zachowanie będzie mówiło coś wprost przeciwnego, odwrotnego, sprzecznego od tego, co ci wcześniej powiedział. Narcyz stworzy różnego rodzaju niedogodności, trudności i problemy. Brakuje mu dyscypliny, brakuje mu kontroli własnego zachowania. Jest to sprzeczne od tego, czego oczekujesz, od tego, czego byś chciał, od kogoś, kto powinien być po twojej stronie, od kogoś, kto powinien z tobą współpracować. Wtedy powinieneś rozpoznać, że narcyz nie ma zdolności, by przedstawiać rzeczy w sposób dokładny. Wewnątrz narcyza jest wiele sprzecznych motywów, wiele konfliktów, które powodują, że nie jest w stanie utrzymać poważnej relacji, zdrowego związku. Narcyz jest tego w pełni świadomy. Jest świadomy, że spowoduje to trudności, wywoła problemy i wszystko się rozleci z powodu jego skomplikowanej, dysfunkcyjnej natury.
Narcyz jest niezdolny do tego, by mieć do czynienia z normalnymi relacjami społecznymi. Możesz mu powiedzieć, co ci przeszkadza. Możesz mu powiedzieć, czego nie lubisz. A narcyz może się z tobą zgodzić. Może też mieć takie zdanie lub powie, że zrobi to, co właśnie zasugerowałeś. Będzie zachowywał się tak, jakby rozumiał, tak jakby zrozumiał twoje intencje, twoje słowa. Będzie zachowywał się, jakby zrozumiał znaczenie tego, co mówisz. A następnego dnia lub kilka dni później narcyz będzie robił dokładnie to samo po raz kolejny. Będzie robił to samo, o czym niedawno rozmawialiście. Dzieje się tak, ponieważ nie możesz dotrzeć do narcyza. Nie możesz przemówić do jego rozsądku. Może się wydawać, że narcyz rozumie to, co mówisz, lecz tak naprawdę nie bierze tego pod uwagę. Nie bierze tego do siebie. Nie próbuje zrozumieć tego, co mówisz. Narcyz po prostu słuchał tak, żebyś w końcu przestał do niego mówić, żebyś w końcu przestał próbować, by zrozumiał. Tak by już nie musiał cię więcej słuchać. Mógł po prostu czekać, aż skończysz mówić, tak by sam mógł powiedzieć, co tylko zechce. Lecz narcyz nie rozumie i nie obchodzi go to, by zmienić swoje zachowanie. Nie obchodzi go to, by poprawić cokolwiek w swoim zachowaniu. Zamiast tego narcyz będzie stosować puste obietnice, będzie kłamać, będzie ci coś obiecywać, coś w przyszłości, tak byś miał nadzieję, byś oczekiwał od niego więcej. Jest to taktyka mająca na celu cię kontrolować, tak by zdobyć od ciebie coś, czego narcyz chce już teraz, w teraźniejszości. Wtedy stajesz się bardziej wyrozumiały, tolerujesz więcej, a narcyz nie ma intencji, by poprawić czy zmienić swoje zachowanie. Świadomie i celowo będzie robił takie rzeczy, których nie lubisz, tak byś obniżył swoje wymagania, byś obniżył swoje oczekiwania. Narcyz chce, żebyś obniżył swoje standardy.
Czeka na twoje reakcje. Prowokuje cię. Narcyz sprawdza, ile może mu ujść na sucho. Ile wytrzymasz. Wtedy narcyz się wycofa lub sprzeda ci fałszywe przeprosiny. Robi tak tylko po to, by cię kontrolować. To pozwala mu określić twoje zachowanie. To mówi mu, jak bardzo może na ciebie wpływać. To podsuwa mu pomysły, sugestie, jak ma cię zmanipulować, aż w końcu osiągniesz kres wytrzymałości emocjonalnej, psychicznej, aż w końcu zachowanie narcyza staje się nie do zniesienia. Nie możesz sobie już z tym poradzić. Narcyz dokładnie wie, kiedy przestać, a następnie używa pustych obietnic, by przyciągnąć cię z powrotem. Używa fałszywych przeprosin. Może się wydawać, że doznał olśnienia i zrozumiał. Jeśli dasz się na to nabrać, to narcyz będzie postrzegał to jako grę. Dla niego to czynności, które przynoszą mu rozrywkę, zabawę. Stajesz się jego zabawką, przedmiotem, którym może się pobawić. Narcyz nie traktuje cię jako coś wartościowego. Nie traktuje cię jako coś przydatnego. Dlatego tak łatwo jest mu powiedzieć, że nie może bez ciebie żyć. Dlatego tak łatwo jest mu powiedzieć, że jesteś wyjątkowy. A następnie zaczyna się zachowywać w sposób, który mówi, że jest dokładnie odwrotnie. Dla narcyza to tylko gra. Coś, czym zajmuje się dla rozrywki, dla zabawy, dla poprawy humoru, dla zabicia czasu, by poczuć się przez chwilę lepiej. Wtedy pozostaje w centrum uwagi. To dla niego atencja, zasilanie. Przez to czuje się ważny, czuje się istotny. To dla narcyza możliwość, by poćwiczyć sztukę manipulacji. Wtedy może na chwilę poczuć, że ma władzę i kontrolę. Jego silna potrzeba, by wpływać na przebieg i rozwój wydarzeń, na zachowanie innych ludzi, to dla narcyza dreszczyk emocji.
To dla niego nagłe, silne odczucie przyjemności, podniecenia. To go kręci, to go napędza, może się naładować. Przez to czuje, że żyje. Narcyz mówi, że cię chce, lecz to tylko gra. To coś, w co angażuje się dla rozrywki. Robi to dla zabawy. To zawsze było tylko tym, niczym więcej. Od chwili, gdy narcyz cię poznał, to była gra. Nie byłeś związany z kimś, kto miał te same cele, te same intencje, jakie ty miałeś. Nie byłeś z kimś, kto chciał zbudować to samo. To, co chcesz zbudować, z narcyzem nie ma sensu. To dla niego jest bezcelowe. Nie ma dla niego znaczenia. To, co liczy się dla ciebie, nie liczy się dla narcyza. Dla niego to tylko forma rozrywki, a gra nigdy się nie kończy. W tym, co dla ciebie jest wartościowe, narcyz nie widzi niczego wartościowego. To, co dla ciebie jest ważne, dla narcyza jest nieważne. Nie uznaje tego za coś, na czym warto skupiać uwagę. W szczególności, gdy jest to coś, co nie dotyczy narcyza. Jest to poza nim. Narcyz takie rzeczy postrzega jako zabawki. Dla niego przecież to wszystko jest grą. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com.